Spotkaliśmy się przy skrzyniopalecie Storidora i chcielibyśmy parę uwag i parę głównych cech zaznaczyć w stosunku do tej odmiany. Proszę Państwa, Storidor jest odmianą uniwersalną, ponieważ urośnie w plonie głównym, ale urośnie również w poplonie, a więc jest możliwe sadzenie przy produkcji dwóch plonów. Na przykład po ziemniaku wczesnym jak najbardziej uzyskujemy bardzo dobrej jakości towar do przechowania i tą odmianą pierwszego wyboru jest Storidor.
Po przechowaniu taka druga ważna cecha, którą ma ta odmiana, to bardzo ładny zielony kolor, łatwość obierania, co idzie właśnie nam pasuje z powodu braku siły roboczej, ale także niski odpad, który jest przy obieraniu.
Proszę Państwa, i ta bardzo wysoka jakość przechowalnicza nie bierze się znikąd, ponieważ ten właśnie bardzo świeży towar, na przykład z drugiego plonu, jest, nie jest obarczony chorobami, ponieważ ta odmiana, proszę Państwa, doskonale jest odporna na bardzo ważną chorobę występującą w związku z ocieplaniem się klimatu, jakim, jaką jest fuzarium. Niegdyś nie było tego problemu. A tu zdrowotność, która oczywiście przekłada się na bardzo wysoką wartość przechowalniczą tej odmiany, jest niezwykle istotna.
Bardzo ważna wartość użytkowa przekuła się na to, że jest to odmiana jedna z najbardziej popularnych w Europie, w całej Europie, i wschodniej, i zachodniej. A co za tym idzie, polecamy tą odmianę do produkcji.